Nieważne, czy młodzież, czy dorośli, w momencie, kiedy są poproszeni o to, żeby powiedzieć coś o sobie, zazwyczaj powiedzą yy, mam na imię Jan, a w tym momencie publiczność usypia. Z mojego doświadczenia wynika, że czy to dzieci, czy młodzież, czy dorośli, wszyscy mają taki sam problem z mówieniem o sobie. Zasadniczo są dwa modele. Pierwszy C V, czyli zaczynam mówić od tego, jak mam na imię, gdzie się urodziłem, jaką uczelnię skończyłem, jakie jest moje doświadczenie zawodowe, jakie są moje pasje, najdrobniejsze rzeczy wspomniane jednym słowem. I tak naprawdę wychodzi, że przedstawiliśmy jakieś równoważniki zdań, jakąś wyliczankę, która w żaden sposób nie pokaże innym ludziom, kim tak naprawdę jesteśmy. Drugi pomysł, który przychodzi nam intuicyjnie, to absolutne królestwo chaosu. Na początku próbuję zażartować, potem mówię, jak się nazywam, potem nagle mówię o swoich zainteresowaniach, potem ile zatrudnia osób moja firma, potem podaję K R S i potem w sumie nie wiadomo co dalej, bo wszystko może się wydarzyć. Jest jedna metoda, jak sobie z tym poradzić. Trzeba wybrać jedną, ale to jedną rzecz, która najlepiej nas opisuje. Bo jeżeli potrzebujemy powiedzieć imię i nazwisko, to raczej do ankiety osobowej, a nie do tego, żeby wszyscy w sali zgromadzeni usłyszeli, kim jesteśmy. Wybieramy jedną rzecz. Zainteresowanie, pasję. Jak doszło do tego, że jestem w tym miejscu? W tym miejscu swojego życia, w tym miejscu z wami w sali, w tym miejscu geograficznie. Ale zawsze to musi być jedna rzecz. Przykładowo, jeżeli jestem w grupie towarzyskiej, załóżmy, jest to początek jakiegoś wyjazdu i ktoś wymyślił, że teraz każdy powie coś o sobie, to zamiast mówić, gdzie się urodziłem i od razu jak mam na imię, to mogę zacząć od tego, że moją pasją jest żeglarstwo. Wspomnieć o tym, jak się moja pasja zaczęła, powiedzieć anegdotę o tym, jak prawie załogant utopił mi się na Mazurach, a na koniec, kończąc taką ciekawą wypowiedź, powiedzieć, że mam na imię Jakub. A jak powiedzieć o sobie w sposób nieszablonowy, na przykład w sytuacji zawodowej? Możemy zacząć również od dzieciństwa, pokazując tę historię, która sprawiła, że obecnie jesteśmy w tym zawodzie. Na przykład, gdy miałem osiem lat, wylałem wodę na klawiaturę i byłem święcie przekonany, że cały komputer jest zepsuty, byłem zapłakany i przerażony. Ojciec tylko popatrzył na mnie zdziwiony, dlaczego jestem tak przerażony faktem zalania klawiatury. Trudno, no kupi się nową. I wtedy zrozumiałem, że komputer to coś więcej niż monitor i klawiatura, że to jest to magiczne pudełko. I tak zaczęła się moja pasja komputerowa i teraz jestem w I T.
Żeby nie być gołosłownym, ja kiedy muszę powiedzieć coś o sobie, mówię o tym, że od dzieciaka byłem gadułą. Mając cztery lata, gdy zagadywałem do kierowcy, używałem zdań podrzędnie złożonych, a wypowiedź zaczynałem: uprzejmie pana przepraszam, proszę się zatrzymać, ponieważ tutaj pracuje moja mama. Autobus bił brawo. I z tej małej historii wychodzę do opowiadania mojego życia przez pryzmat gadania. Do tego, gdy byłem przewodniczącym szkoły, do tego, gdy poszedłem na prawnicze studia i do tego, gdy znalazłem się w Akademii Retoryki. Jeszcze jedna rada ode mnie. Bonus. Zróbmy dokładnie tak samo, kiedy musimy kogoś przedstawić publiczności. Nieraz zdarza mi się, że prowadzę otwarty wykład na uniwersytecie i tam organizator, zazwyczaj przewodniczący koła naukowego, chce mnie przedstawić. Chce, żebym poczuł się doceniony, żeby publiczność dowiedziała się, kim jestem. I wtedy najczęściej następuje absolutne pomieszanie C V z chaosem. Dowiaduję się, że nazywam się Podgajny, a nie Podgajnik, że skończyłem studia w siedemnastym roku, a nie dwudziestym pierwszym i pracuję w Akademii Retorycznej, a nie Akademii Retoryki. I to jest tylko początek, bo zazwyczaj wszystkie pozostałe informacje również są pomieszane. Porozmawiajmy z naszym gościem. Dowiedzmy się jednej ciekawej rzeczy o nim i głównie przez pryzmat tej rzeczy przedstawmy go publiczności. Publiczność będzie wiedziała więcej, a gość będzie zadowolony.